Partnerem serwisu jest producent piwa Ciechan.
Trzecie mistrzostwa w wyciskaniu sztangi leżąc w Ciechanowie. Jak oceniasz taką imprezę? Nie miałeś chęci wystartować tutaj i pokazać, co potrafisz?
Nie, znaczy ja się oczywiście specjalizuję w podnoszeniu ciężarów, nie wyciskaniu sztangi. No ale co, chyba dobrze. Mogłoby coś być chyba to częściej na okres letni, przedwakacyjny i teraz na zimowy, bo raz w roku chyba za rzadko takie zawody. Ale wiadomo, to trzeba zebrać, poszukać sponsorów na organizację takiej imprezy, jakieś koszta oczywiście organizator ponosi i pewnie to jest z tym związane, ale idea i pomysł bardzo dobry.
Znaczy generalnie to jest bardzo dobra koncepcja na promocję ciężarów, tak? Wszystko, co się dzieje wokół ciężarów.
Ale to też nawet osoby, które ćwiczą na siłowni, tak? A my teoretycznie zawsze startujemy w ciągu roku kilka razy. A osoby będące, ćwiczące na fitnessach w siłowni, tam wyciskające sztangę, nie mają nawet jak się sprawdzić i gdzie startować. A impreza czy puchar wyciskania sztangi, wydaje mi się, że bardzo dobry, to bardzo fajnie i mogą się sprawdzić, jest rywalizacja, wszyscy biorą to na poważnie, nikt nie odpuszcza sobie i to jest najważniejsze.
Ja specjalnie zapytałem ciebie, czy nie chciałbyś wystartować, bo startował Krzysiek Klicki.
Tak, może w przyszłym roku, ale w tym roku jeszcze ze sobą jestem. Jeszcze poczekam.
Słuchaj, wracając do promocji ciężarów, w ostatnim czasie miałeś okazję poprowadzić trening razem z Piotrem Glacą Mohamedem i Martyną Krysiak. Jak generalnie oceniasz to, co oni reprezentują jako crossfitowcy?
To może, to nie, że są... Ogólnie to tak, że jak na crossfit to mają bardzo dużo umiejętności, no nie, jeśli chodzi o umiejętności treningowe. Oni bardziej chyba specjalizują się i chcą bardziej ciężarowo podchodzić do tego pod kątem ciężarowca, tak? I to mi się podoba, bo jak widzę, crossfit ogólnie bardzo fajnie, to fajnie, że to się rozwija w Polsce i tak dalej. Jeszcze nie jest tak mocno popularne jak w Stanach, ale cały czas się to rozwija. Co najważniejsze, oni przyjechali do mnie na konsultację pod względem technicznym, tak? Czyli oni nie miałem im powiedzieć, co mają zrobić, żeby było lepiej, żeby byli silniejsi, żeby jeszcze więcej dźwigać, tylko oni chcieli nauczyć się techniki naszej ciężarowej. I to jest bardzo fajne, bo ci crossfiterzy, którzy ćwiczą, no nieraz nie robią tego zbyt dobrze i mogą po prostu nabawić się głupiej kontuzji przez własną głupotę, idąc coraz większe ciężary bez jakiejś tam techniki i takie szkolenia. Czy nawet pytanie, same pytanie o wiedzę ciężarowca, bo przecież podnoszenie ciężarów jest bardzo dyscypliną techniczną. No, tutaj wchodzą w grę nawet milimetry, jeśli chodzi o technikę, tam jak się dźwiga już poszczególne elementy. I no fajnie, fajnie, że przyjechał, fajnie wyszło. Paru ciekawych rzeczy się dowiedział, na których na pewno no tak, Piotr cały czas się uczył z Martyną z filmików z internetu i to takich wiedza i poziom umiejętności był bardzo wysoki, jak na to, że Piotr chyba ćwiczy półtora roku i cała ich wiedza Opiera się na stronie YouTube, tak? No także całkiem nieźle im to idzie. Wiadomo, im dłuższy staż treningowy, tym będzie lepiej, na pewno. To nie ma co się czarować, ale wszystko przed nim, a jeśli chodzi o w ogóle takie predyspozycje, które ma, to widzę, że jest bardzo dynamiczny i silny, także to w ciężarach jest najważniejsze.
Piotr powiedział wiele pozytywnych rzeczy odnośnie ciężarów, że tą dyscyplinę trzeba jej zadbać o troszeczkę lepszy PR, bo tak naprawdę trzeba pokazać to piękno. Jakie masz pomysły? Czy wspólnie myśleliście już nad jakimś projektem?
No chcemy rozwinąć, jakby rozwijać ten crossfit w Polsce, tak? Fajnie, że jest w ogóle ten crossfit, że jest dużo wspólnego i dużo jest elementów podnoszenia ciężarów i przez to nasza dyscyplina może troszkę wydawać górę, jeśli chodzi o medialność. Wiadomo, że pewne sprawy nie zrobimy w rok, dwa, trzeba cierpliwie czekać latami i bardzo, bardzo konsekwentnie z tym nie pracować nasz wizerunek, nie tylko mój czy kogoś innego, ale całej naszej dyscypliny. Oczywiście wszystko do zrobienia. Na pewno trzeba, żeby poprawić wizerunek, trzeba mieć bardzo dużo ludzi wokół siebie, żeby na tym pracowali, sponsorów. Oczywiście to wszystko przyciąga ludzi, publiczność i no, wiadomo, że to nie jest tak, że zrobimy to w rok, dwa, tak jak wspomniałem wcześniej. Naprawdę trzeba konsekwentnie budować ten wizerunek. No mam nadzieję, że Szymon już nie będzie pochłonięty tylko organizacją Mistrzostw Świata, które tak naprawdę zwaliły się na niego i on był pochłonięty cały ze sobą mistrzostwami. A teraz może będzie mógł się skupić na PR, na szkolenie, na struktury w związkach i tak dalej.
No tak, oczywiście, bo Szymon dostał jakby w spadku tą imprezę organizacji Mistrzostw Świata, ale myślę, że wybrnął z tego rewelacyjnie i wyszło to bardzo, bardzo dobrze.
Doświadczenia wcześniejszego w organizacji tak wielkiego eventu sportowego, bo to jest wielki event i to ogarnąć. Wiadomo, że nie będzie pracował tylko Szymon nad tym i nie dyrygował, to róbcie to, tam jest całe grono ludzi, którzy to pomagają, przy tym pomagają, ale wypadły bardzo nieźle, jeśli chodzi o organizację.
Ponieważ nie wiem, kiedy następnym razem się spotkamy, chciałem się ciebie podpytać, jakie plany na 2014?
No wiadomo, że start w Mistrzostwach Świata. Okazało się, że Mistrzostwa Świata są w listopadzie, czyli prawie rok czasu jeszcze. Będę zmieniał kategorię wagową, także spokojnie będę miał czas przetrenować to wszystko i przepracować dodatkowe kilogramy masy ciała. I nic, tylko czekać na zawody.